Dekoder D V B T dwa Vivo. Nowy Spine Drive, Spine Driver. Sprzedam nowy dekoder Vivo Light dwieście sześćdziesiąt pięć hertz dwa z Paint Drive'em lub bez. Cena bez uzgodnienia. Proszę o kontakt telefoniczny lub mailowy. pięćdziesiąt złotych. <laughs> Tuner satelitarny Linbox za dziesięć złotych. dwadzieścia złotych. <laughs> D V D firmy Kondom. D V D firmy Kondom. Kon... Nie, z Niemiec. Kondom. Kondom. Dekoder D V B T do telewizji T V P PiS. osiemdziesiąt osiem złotych. Kto by chciał wydać osiemdziesiąt osiem złotych na dekoder D V B T? Dekoder D V B T do odbioru telewizji T V P PiS. Pilot mocno zużyty. Odbiera między innymi T V P jeden, T V P dwa, T V P Info, T V P Sport. Zaletą dekodera jest to, że nie włączy się przez przypadek T V N lub Polsat, tylko rzetelne informacje. <laughs> Ja pierdolę. Najlepszy. O Boże. Najlepszy dekoder. Naj... Ja, ja mam identyczny, by the way. Najlepszy dekoder na świecie. Na pilocie nie działa wyłączanie i załączanie, czerwony guzik, i klawisz, co jest opisany numerem jeden. Najprawdopodobniej czwórka działa. <laughs> Ale po co? Po, po co komu to info? Nie będę teraz patrzył, bo bym musiał to podłączać. Jak chcesz baterię, to powiedz, to ci dorzucę, bo jest wyciągnięte, bo nie używam go. Zachęcam do zakupu. pięćdziesiąt złotych. Dekodery D V B T powinny kosztować z dwadzieścia pięć, a nie osiemdziesiąt osiem! Pie- <laughs> Kondom. <laughs>